Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj będzie druga część chowanego. I stało się tak, że mam liczyć. No jest... Lubię liczyć, ale nie muszę. Widzę na kamerze, że Nikodema i Oliwiera idą w tamtą stronę. To już wiem, gdzie oni się schowali. Bynajmniej. Ja będę szukać i po całym rynku żorskim. Dobra, no chyba mogę już liczyć, bo szukać, bo już się tak minęło. No i widziałem, że oni tam poszli przypadkiem. Gdy patrzyłem na kamerę. No ale cóż. Tu w ogóle jakby cały bochenek chleba wywalili. Ptaki ze wszystkie sobie się przyleciały. A ja dobrze widząc, tam był Nikodem i Oliwier. Nie wiem, czy oni tu są. To, ale warto poszukać. O! Znaleźli!
Upośledzeni idioci.
Dobra, i teraz szukamy Fryderyka. Dobra, tutaj mamy moich kolegów Oliwier i Nikodem.
Oni są tam!
No, dzięki za zdradę.
Bo oni tam biegli, ja to widziałem.
Biegniemy tam.
O, widzę!
Tam biegną!
Znalezieni!
Mamy was!
Znalezieni! Mamy was!
Mamy! Mamy!
Widać was akustyki!
Łatwo!
Są na kamerze. Nie wiem, czy się ujęło.
No tak. Najwyżej się zrobi zbliżenie.
Nie no.
Ale to zrobi montażu.
Nie mogę nagrywać.
Czemu?
Czemu?
Mam za mało miejsca w pamięci.
No.
No widać was, no!
Widać! Nie wiem, czy wy ich widzicie. Małe pyrki.
Mogę ci nagrywać?
No. Dobra. Zmieniamy kamerzystę. Zamiast mnie będzie nagrywał mój kolega.
Tak.
No, nagrywaj.
Dobrze.
Czekajcie, powiem tyle. Jest fanem SpongeBoba Kanciastoportego. Dobra, zaczynasz nagrywać?
Niestety widzowie, ja już nie będę nagrywał, bo nie mam miejsca w pamięci.
Dobra, kto teraz szuka? Ej, kto teraz szuka?
Oliwier, ale Eryk jest kamerzystą.
A dobra, to chodź, chodź Niko, ty jesteś moim kamerzystą.
A to Eryk się nie chowa?
Nie, Eryk jest kamerzystą. Znaczy chowa się jakby Nie, no, ale... My tam...
Ej, schowasz mi mój telefon?
Ej, a wiecie co było? Dobra.
Będziesz chował mój telefon, okej?
No.
Tu masz, wiesz.
Ej, wiecie co było śmieszne? Bo my tam wcześniej byliśmy, kryliśmy się z Erykiem.
No.
I już jakaś starsza pani wyszła za rogu i tak zrobiła.
Chodź, chodź, chodź.
Chciałam tak złapać, to mnie tak. Bum, mam cię, <laughs> daj będzie.
Tu mamy chatę od Julii, ale to mało ważne.
Serio?
O Jezus, Nikola. Widzowie, pokażcie to. Ten Nikola ma troszkę brudny telefon.
Troszkę. O kurde, szuka.
Kucy, jak nas znajdą.
To nie jest dobra kierówka.
Fryderyk, ty też kucaj.
Ej, chodźcie tu. Ani słowa, ani słowa.
I oni?
Ani słowa. Idą, idą.
Z której strony?
Biegną! Z tej strony biegną. <laughs> Ale się zesrał. Już telefonem mi się fajnie nagrywa. No.
Czekaj, pokaż sobie mojego kamerę. Nie, nie mnie.
Tak fajno. A gdzie jest Miłosz?
Ja pierdzielę. Dobra.
Ślepy! Ślepy jeden z drugim. Ślepy jeden z drugim.
Cześć. Chodź tu, Oliver. Ja wiem, gdzie on jest.
Do laryngologa. Nie. Do okulisty.
Mogę dać podpowiedź im?
Nie, on widział, on widział. On wie, gdzie jest.
Co?
Nie.
Zniknął. Widziałem go na kamerze, widziałem go za tym słupem, widziałem go na kamerze.
Nie ma go.
To jest, nie! Ale to zrobiłem bambuko po prostu, nie?
Cygan, dobra. Nie.
Dobra, kto teraz?
Ja chcę, proszę.
Dobra, to teraz Nikodem.
Tutaj.
Mogę ja kamerować nie tego telefon Miłosza?
No, proszę.
No ale, no to jak Rysiu będzie...
Ale to ja... Dobra, to ja...
Ja, czekaj, ja się będę kamerował.
Siema widzowie.
Teraz ja nagrywam z Miłosza.
A, bo to jest kamerzystą, dobra.
To dzisiaj będziemy kamerować.
Jesteś moim kamerzystą, więc chodź, idziemy się gdzieś.
Ej, to masz taką kamerę jak w biegu trochę. Czekaj, muszę dobrze kamerować. Dobra. Chodź za furę! Ej, ale ciężko się kameruje trochę. Trochę ciężko się kameruje. Znaczy nie no, że ten, ale troszkę ciężko.
Klepniemy sobie. Usiądź sobie.
Ty mamy Miłosza, o Jezus. Nie lubię tak ogólnie na takich rzeczach się.
Ja też nie lubię.
Jak będziemy siłać, spadamy. Ej, no bo możemy teraz wejść tutaj tą stronę i tak kampić.
Dobra. My sobie siedzimy elegancko. No oni sobie nas szukają.
Aha. Siema.
Oni są tam.
Nie no.
Ej, czy tak pachnie takim grillem?
Nie wiem, chyba coś się pali.
Mam dwóch gagatków.
Oj, Fryderyk prowadzący kanał, coś ci słabo idzie w tym chowanego.
No teraz ja szukam, teraz ja szukam.
Ale jeszcze Oliwier!
Oliwier.
Ale Oliwier się przyjechał z wami.
Nie, a ja wiem, gdzie on jest, bo ja go widziałem, jak się chował.
Ech, ja myślałem, że... Daj kamerę na mnie.
Oto Miłosz, to miał taki recording teraz.
Dobra.
<laughs>
Ja myślałem, że oni Oliwier znaleźli, że oni... Nie, on robi Zgapia. Zgapia moje bambuko.
Czekaj. Tam jest.
Ty zgapiaczu! Oliwier, czemu zgapiasz?
Po prostu za tym. Dobra, teraz to.
Teraz ja szukam. Chyba. Ja.
Dobrze, mogę ja nagrywać?
Dobra, no.
Dziękuję. Przejmuję.
Idź tam za strój. Czy gdzie? Nikodem.
Co to?
Nikodem, zatrzymaj się. Czy tam można się chować?
Gdzie tam?
No.
Nie. Chodź tu.
Chodź za furgonetkę białą.
No wiem. Sorry, jak będzie trząść, bo ale biegniemy. A nie czuj się tak źle. Tak na Fryderyka. No. No, ja tylko kameruję.
Daj na chwilę kamerę. Ja chcę teraz kamerować.
To swój.
Dobra, dzień dobry. Proszę się lepiej nie wychylaj. Oni tam są, widziałem ich.
Co tam widział?
Nie, nie, chodź. Nie.
Widział! Wskazał na mnie!
To ty idź ode mnie. Idź. Nikodem.
Nie widzą, nie widzą. Nie widzą. Ślepi są.
Widzowie. Oni tam biegną, idą. Ale dobra.
Ojej.
Nikodem se poszedł. Wyjdzie mu tu. Ja muszę tu siedzieć. Bo inaczej. Nie ma o. Dobra. Znaleźli mnie. Dobra. Ja chcę teraz szukać.
A że to teraz Miłosz będzie kamerował. Dobra, zostaw to, no. Dobra, lecimy, Miłosz. Wyłącz to nagranie, bo ja się będę teraz kamerował.
Dobra.
Albo daj komuś innego.
To ja mogę.
Dobra. Nagrywaj.
Potem.
A, bo jeszcze nie mam Olivera, to chodź, daj szybko.
Nie wiem!
Co?
Lecimy, lecimy.
Dobra.
Nie.
Nie widzicie! Widziałem go!
A w którą stronę poszedł?
Tam! Za tym krzakiem jest.
To idę go!
Tam jest! Tam jest! Tu jest! Tutaj!
Cześć!
Gdybym nie wybiegł, to byście mnie nie zauważyli. To byście pobiegli do auta. A ja bym tam gdzieś pobiegł. Ale gówno.
Teraz kto?
Dobra, daj kamerę.
Ja i...
Mogę ja jeszcze?
No.
Dobra.
Dobra, ale nie, bo ja ci muszę nagrywać.
Ja liczę.
Albo dobra, to też muszę zerka nagrywać. Dobra, ja to
Dobra. Ja idę albo do chaty Żuli, albo tu.
Nie, za ten, za to.
Ej! Za to!
Ale zatykasz uszy i oczy i wszystko.
Czemu?
No bo tak.
O czym?
Bo chcę iść za ciebie.
Tak jest prawo mówi.
Aha.
Uszy też.
Jak mam nagrywać i zatykać uszy? Widzowie, nie wiem, co oni sobie wymyślają. Tak samo nie wiem, gdzie oni są. Ty, no nie ma ich. A, oni tam poszli. Nie wiem, czy widać. Takich. Dobra, lecę szukać już. Oliwier!
To się wytnie.
To się nie wytnie.
Cicho, to się wytnie, daj mi coś powiedzieć. Ja się schowam, tu jest Nikodem za tym. Ja się schowam, ale Kokodrivo tam jest Fryderyk i Eryk.
Widziałem cię już, Nikoś.
Idź ich znaleźć,
Wiem.
Gdzie za tą furgonetką?
a to ze mną się wytnie. To się ze Bo to z nami...
Za furgonetką?
Nie, daję wam drugą szansę. Idźcie się chować.
No to z nami się wytnie. Nie, oni są w sklepie.
Idźcie się chować. Idźcie się chować.
Nikodem, chodź! Dobra, ja idę się...
Dobra, idź się chować.
Ej, nie nagrywa się.
Dobra. Widzowie, może była przerwa jakaś lekka, ale widzę ich. O Jeziuś. O Jeziuś. Oni tam byli. Przy Kokodrilo. Ja ich widziałem. Oni biegli. Znaczy nie widziałem ich, ale...
Dawaj, żeby nie...
Dobra. Dobra, Oliwier znaleziony.
Oni tam gdzieś są w środku. Sami taki plan mówili.
Nie gadaj. Właśnie.
Ja udaję, że oni poszli do tego sklepu, bo oni stali przed sklepem. Ja jestem z wami, to myślę, że mogę wydać.
Jezus.
Ja sprawę.
Dobra.
Ej, gdzie oni mogli pójść? Oni nas robią. Ja jakby ich słyszałem. Dobra, nie ma ich. Ej.
A gdzie byliście w sklepie?
Co?
Byliście w jakimś sklepie? Ja byłem.
Dobra, to krokodilo, oni tam gdzieś są.
Pani nie ma ich tam, byłem tam.
Chodzili, to widziałem, jak tam chodzą.
Ja też widziałem.
Nie było ich tam.
Ja to nie wiem, ale... Gdzie oni są? Ale znajdę.
Pani ci powiesz, to nie jest miejsce zabawy.
Ej, ja
I że ich tam nie ma.
A zapytałeś się pani czy ten.
nie mogę jej kamerować.
Nie, ja się spytałem pani, a że poszukuję takich dwóch kolegów. Pani powiedziała, że tu nie ma nikogo. A może mnie oszukała?
A może jej dali 10 zł i przekupili.
No mam 10 zł, idę za chwilę.
Bo Eryk jest bogaty.
Widzowie, ja za chwilę idę po hot doga do żałeczki.
To się wytnie.
Nie wytnij się.
To się wytnie i pójdziemy, jeszcze się zrobimy cięcie.
Panowie, rozdzielamy się.
Dobra, Nikodem, ty idziesz do krokodrilo i przeszukusz.
Albo nie. Byłem.
Dobra, wierzę ci.
Widzisz, że nie ma wizji.
To ty, tak, Oliwia szuka w tej okolicy, Nikodem w tamtej, ja w tamtej.
Dobra, ja idę z Oliwierem.
Ja potrzebuję kamery.
Dobra, no tak, bo wy nie macie kamery. To niestety. Słyszałem ich. To bardzo dobrze. Ej, gdzie mogą być? Ej, też ich słyszeliście?
To nie byli chyba oni.
Nie oni?
Leci tam na rowerach, ja już miałem.
Chcecie? Możecie kamerować siebie.
Plecy. Dobra.
Kamerujcie siebie.
Daj mi to.
Dobra, to masz. Kameruj mnie.
Widzowie.
Mogę?
Widzowie.
Siema!
Wiemy.
Poszukiwanie. A ty serio widziałeś, jak oni wchodzą do krokodylu?
Przejmij kamerę. Tak widziałem, nawet mi to mówili. To jest taki tak. Kamery nie są. A gdzie oni są? Kurwa mać, to się wytnie. To się Eryk to będzie wycinał.
No właśnie. Miejmy nadzieję, że on umie.
Się schował.
Ej, tylko ja myślę tak, że Eryk wcale nie umie robić montażu.
No, najwyżej potem damy to jeszcze raz do Milenie.
No właśnie.
No gdzie oni są?
A co jak Eryk to zepsuł? Oni tam są! Tam są! Tam! W piwnicy!
Dobra, Nikodem, po co ty biegniesz?
Oni tam uciekają! Uciekają! Miłosz, chodź! Po cichu! Co jest? Jaka kampa!
Do góry czy na dół? Chyba na dół. Dawaj na dół. I na dół stałem.
Znaleźliśmy was już.
Koniec! Chodźcie, wychodzić. Halo.
My już was widzieliśmy, na kamerze nawet jesteście.
No właśnie. Gdzie to?
No oni tam.
Tam są za ścianą. Widzę.
Jaka...
Tam są.
Widzę. Dobra, chodźcie już.
Chodźcie, nie wiem, co się dzieje. Tu jest... Tak. No oni tu siedzą właśnie.
Wiem, ja ich ciągle widzę.
O.
Ja myślę,
Siema, no nie, ale... Oni tam siedzi, ja to się nie od widzę.
ale to nie jest my.
Widzisz, to nie jest część rynku?
Patrzcie, wyszliście tutaj, wy normalnie szliście tu, wy nie możecie być na drugiej stronie rynku i mówicie nas, że nas zauważycie. Musicie być minimum 5 metrów na... Ale kamera was zagrała.
No i tego.
Wiecie, jak to było? Wyszliście tutaj, a ja Eryk był tutaj. No, a ja i go nagrywałem. Dobra.
Dobra.
Lecimy ostatni dwa chowane.
Dobra.
Dobra, ostatni.
Nie, ostatni jeden, ja jestem zmęczony.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ja ostatni szukam.
Też daj telefon.
Dawaj kamerę.
Ale ja... Dobra.
Ty chodź ze mną, Eryk. Tutaj. Chodź, Eryk. Eryk.
Ja cię nie nagrywam, ja sobie biorę kamerę.
Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40. Oliwier tu jest. Mam cię, twoją rękę wziąłem, mam cię.
Nie. To się wytnie.
Druga szansa.
No właśnie, to się wytnie.
Chyba, że chcesz ze mną. Tak! Mam was! Złapani! Łatwo! No mam was! Eryk! No ja nie gram, nie gram. Chodź! Oni oszukują! Oni oszukują! Ej, oni tędy wyjdą! Oni są tacy tępi. Patrz. Oni są. I witam. I cześć. I czekamy.
No, a co mamy robić?
Już ich znaleźliśmy. Tak.
Miłosz! Chodź tu. Miłosz, stój tam, a my idziemy od drugiej strony!
Dobra, on to idzie statek, my idziemy z tej. Chłopie, co to jest?
Biegłem.
Też my ich teraz tak w kartofle.
Po co ty biegniesz?
My ich teraz w kartofle robimy.
Oni
Oni są tępi.
To nie moja wina.
Oni są tępi.
Po co ty biegniesz?
Bardzo szybko. Ej, witam was. Serdecznie. Gdzie oni kurwa są? A to nie jest część rynku.
Dobra. No czekaj!
Oni tu są. Elo! Kurde. Zaraz się spotkamy z Miłoszem.
Na smyczy.
Co?
Na smyczy.
To gdzie oni są?
Nie wiem.
Byby.
Już tam gdzieś. A co widziałem?
Gdzie?
A tu zielony.
Ty serio?
Nie wiem, tak wydaje. Wydaje mi się, że tutaj chłop występował.
Dawaj. Jezus. No debil. Co on robi? Uważaj! Tej, no to. Oni są za tym, mówisz?
Chyba nie.
Co to robi? Tędy idzie. Mówisz, że są za tym zielonym?
No przecież jak tam są już, to chyba nie mają zbytnio wyboru. Tam to już w ogóle jest nie część rynku, to już nawet nie są.
No właśnie.
Nie.
Tu ich nie ma. Ej, co jest?
No przecież nie mogli wypaść.
Chodź na rynek, wróć.
A to oni przegrali!
No.
Że oni oszukują.
Dyskwalifikacja. Oszustwo. Już my ich widzieliśmy.
No przecież to jest nagrane na kamerze.
No właśnie. Oszuści wielcy.
O, pewnie tak, że poszli i wyszli innym wyjściem.
No właśnie. Pewnie a gdzie jest Miłosz, mi powiedz?
Nie wiem, to jest jakiś akustyczny, że to...
Gdzie jest Miłosz? Tam są! Oszuści! Mamy! Łatwo! No wiem.
Oj, a wiesz, co oni powiedzieli?
Gdzie?
Czekaj, już widzowie, kończymy odcinek.
Koniec.
Wpadajcie na mój kanał. Subskrybujcie, lajkujcie. I widzimy się w następnym odcinku. Teraz lecę do Żabki, bo głodny jestem.